Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek na moim kanale, ja jestem Szczypson i jesteśmy oczywiście w moim pięknym, cudownym domku. I słuchajcie, mam dzisiaj cudowny plan, ponieważ tak sobie pomyślałem, na czym można by było tutaj zarobić, co by można było zrobić, żeby powstała taka rzecz, która tak samo jak diamentowy kitcoin będzie unikatowa, więc będzie można tą cenę tej rzeczy wywindować do góry i sprawić, żeby to było warte naprawdę dużo. No i tak sobie myślałem, co w prawdziwym życiu jest takiego, że jakby może to kosztować mało, może to kosztować dużo, czasem to kosztuje bardzo mało, a czasem to kosztuje to obrzydliwie dużo i to wszystko zależy od tego, jak bardzo fajna ta dana rzecz jest i tak naprawdę jak bardzo się o tym historię, że tak powiem, zrobi. Dlatego wymyśliliśmy, że, znaczy wymyśliłem ja, ale zaraz pójdę do Magika, ponieważ on już został lekko poinformowany o tym moim planie. Wymyśliłem, że można by było zrobić galerię sztuki. Zrobić miejsce, w którym będziemy mieli obrazy i te obrazy będą o różnych wartościach, tylko te obrazy będzie trzeba narysować. Będzie trzeba, a może nie narysować, a bardziej namalować. Dlatego w dzisiejszym odcinku wraz z Magikiem zaprojektujemy pierwszy obraz, który będzie takim wiecie, fajnym obrazem, który jakoś tutaj zrobimy tą grafikę, żeby po prostu dało się go gdzieś powiesić i w ten sposób będziemy mogli zrobić galerię sztuki, w której ten cały obraz będzie mógł sobie wisieć i będziemy mogli wywindować jego cenę do góry i może komuś z Kidowic go sprzedać, może ktoś się trafi taki szalony, kto będzie miał dużo pieniędzy i powie, ja chcę ten obraz, ja chcę go kupić i kupi go za bardzo duże pieniądze. Więc taki jest plan, widzowie, ja dzisiaj lecę do Magika, wy oczywiście na samym starcie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja lecę do Magika już z nim pogadać, bo on miał przygotować pędzle i mamy zrobić jakiś projekt pierwszy naszego obrazu. Pewnie to nie będzie jakiś wybitny obraz, ale coś tam podziałamy. Dobra. Halo Magik, jesteś na chacie? Dobra, pewnie jest tutaj na dole znowu, bo on tutaj coś sobie buduje i już tutaj zerkniemy, co on tutaj kombinuje. Halo Magik, jesteś tu? Kurczę, nie ma go tu, co jest grane, gdzie on jest? Halo Magik! Halo! Dobra, ej, nie ma go! No nie, no znowu... Słyszę skrzynki gdzieś otwiera, na górze jest. No, o tu, siema Magik! <laughs>
No co ty tutaj robisz, ej?
No, przyszedłem cię poszukać cię, szukałem cię.
No ale co tam szukałeś na dole? Tam nie masz prawa wchodzić bez mojej zgody.
Dobra, już tam nie będę wchodzić, Masz ten pędzel?
Mam.
Dobra, słuchaj, musimy zaprojektować obraz. I to nie może być byle jaki obraz, to musi być naprawdę mega dobry obraz. To musi być taki...
I to nie byle jaki pędzel. Pokazać ci?
Jaki?
Popatrz.
No? Pokaż.
To jest magiczny.
No, jak bardzo magiczny, w sensie co on takiego robi, że jest magiczny. Sam maluje?
Rys sam maluję.
<laughs> Dobra. To fajnie, bo nam się taki przyda. Dobra, słuchaj, musimy zaprojektować obraz. Ja proponuję, żebyśmy przyszli do mnie na chatę i zaprojektujemy go u mnie. Zapraszam tutaj. Zaprojektujmy go tutaj na tej ścianie.
No tutaj weny nie mam.
To... Tutaj... <laughs> To gdzie masz wenę? <laughs>
Nie, możemy mieć jakiś krajobraz.
Jakiś krajobraz. O, dobra, i to jest dobry pomysł. To czekaj, czekaj. Ja wezmę w takim razie jakiś taki stelaż, żebyśmy mieli taką jakby sztalugę trochę. Czekaj, sztaluga, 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 sztaluga. Przydałoby się deski. O, weźmiemy to. O, ale zrobię nam sztalugę, ty, kurczę, to będzie dobre, to będzie dobre. Czekaj, czekaj, muszę zajść na dół po jakąś deskę.
Skąd ty masz taką czapkę?
No, jaką czapkę?
No z dynią.
Nie interesuj się. Za co? Przecież nie mogę mieć czapki z dynią? O, idealnie, mam, dobra. Chodź.
Ej, czemu masz lodówkę pustą?
No dobra, nie zaglądaj mi do szafek, ja tobie nie szukam po skrzynkach. Dobra, chodź.
Chciałem coś przekąsić.
Idziemy na krajobraz, zapraszam za mną, leć. Lecimy sobie, może. Dobra, polećmy sobie za gang dziewczyn nad zoo po prostu. Tutaj będziemy mieli dobry widok. Tu jest wena, tu czuję, że tu będzie wena.
Dobra, lecę, lecę.
Dobra, uwaga, robimy tak, uwaga, tak. I uwaga, pyk. I mamy zrobione idealne. <laughs> Ej, dobra, no to wygląda dobrze. I mamy taką fajną sztalugę, widzisz to? I na niej będzie trzeba coś narysować.
No piękne, no.
Dobra, tylko teraz tak, bardzo ważna sprawa. Czekaj, przydałby nam się jeszcze jedna taka sztaluga. Czekaj, zajdę na chatę po jeszcze jedną sztalugę. Dobra, mamy dwie sztalugi i proponuję tak, zaprojektujmy dwa obrazy. Ja zaprojektuję jeden, ty zaprojektujesz drugi i w sumie może nawet oba trafią do galerii sztuki, a dlaczego nie? Tylko ja potrzebuję pędzla, bo nie mam. O, idealnie, idealnie, idealnie. Dobra, no to w takim razie Magik, ja staję tak, żeby nie widzieć, co ty tam będziesz robił. Ja odpalam.
Ale to tak robimy ten? Każdy inaczej.
No tak, robimy dwa różne obrazy po prostu, tak żeby móc na podstawie tych obrazów, wiesz, jakby zrobić, jak to się nazywa, jakby, no żeby móc je wystawić do galerii sztuki po prostu, nie? Dobra, ja nie wiem totalnie, co ja zrobię, ale wiem, mam pomysł, stary.
Dobra.
Kiedyś było coś takiego, takie pixel jakby, takie pixel arty, które były bardzo dużo warte. Kojarzysz coś takiego?
No, chyba tak.
To się nazywało NFC, czy jakoś, nie, czy NFT się to nazywało. I można było na tym nieźle zrobić. Ja zrobię NFT tosta po prostu. Tak jest plan. Dobra, robimy.
A ja nie wiem.
Ty wymyśl sobie, co tam se chcesz, nie? Dobra, robimy tak, robimy NFT tosta, czyli to musi być pixel arcik, który będzie przedstawiał jakby wizerunek tosta. No, robimy tak. Okej. Najpierw trzeba zrobić kształt. Dobra, coś takiego. O, dobra, wypełnijmy to w środku całe.
Dobra, ja mam pomysł. Mam pomysł.
No to rób, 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 realizuj, realizuj. Dobra, robimy tak, tutaj do tyle, pyk, pyk i tutaj coś takiego. I w ten sposób. Troszkę źle, troszkę źle. Dobra, tu trzeba zrobić tak, okej, mamy to. Jest to w miarę równe, aczkolwiek nie jest to totalnie równo, nie jest to totalnie równo. Jakby to zrobić? Dobra, na razie zróbmy to picker pyk tu tym i trzeba to przesunąć.
Ja już się denerwuję.
Nie denerwuj się, nie denerwuj się. Dobra, robimy. Muszę to. Jak to mogę przesunąć? Czekaj, ile to mam? Musimy sobie to odmierzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć w tą stronę, czyli tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli to trzeba przesunąć o dwie kratki w tą stronę, tak mi się wydaje. Albo o jedną?
To nie jest takie proste, ci powiem.
No nie, nie, no to właśnie to trzeba się troszkę nagłówkować. Dobra, robimy coś takiego. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Fill, pyk, wypełniamy to, zróbmy to od nowa. Więc zróbmy tak, tutaj zaczyna się w ten sposób.
Tutaj raz, dwa.
Da się to na większej płaszczyźnie rysować.
Coś takiego. Jeszcze raz, co mówisz?
Czy da się to na większym tym robić? To małe.
No to, no nie, no to musi być takie, bo nie możesz zrobić tego na większej. Dobra, tak, tak, tak.
Dobra.
Nie, to nie wygląda w ogóle jak tost. Nie, najgorzej, najgorzej. Dobra, coś takiego zróbmy może, żeby to jakoś wyglądało. Wypełnijmy to w środku, wypełnijmy to piker tu, pyk. Wypełnimy w środku, dobra. Teraz trzeba zrobić krawędzie dobrze tego, czyli tu musi być tak, tu musi być tak i tu musi być coś takiego. Czy to nie wygląda, to nie wygląda jak tost w ogóle. Dobra, muszę zrobić inaczej. Muszę zrobić tak i muszą być takie bardziej kanciaste te krawędzie, czyli coś w tym stylu. Nie może to być takie, nie może to być takie płynne. Co nie, co ja tutaj robię? Ej, tak mi to nie wychodzi.
Ja mam problem.
Czemu masz problem? Co się stało?
Bo ja się nie zmieszczę.
Jak się nie zmieścisz?
No popatrz.
Czekaj, no. No, co ty rysujesz?
Nie zmieszczę się.
Nie no, dasz radę, jakoś musisz to zrobić. To weź sobie, zacznij od nowa i weź sobie mniejsze piksele, tam masz do wyboru.
O, jak to zrobić?
No musisz od nowa to zrobić. Rozwal ten blok i postaw go jeszcze raz.
Dobra.
Dobra, coś takiego. Tutaj, dobra, mamy krawędź tego zrobioną. To jest nierówno.
A, już wiem. Dobra, dzięki.
<laughs> Nie ma problemu, polecam się na przyszłość. Dobra, robimy coś takiego. Tu możemy usunąć już te krawędzie. Mamy zrobioną krawędź, ale jeszcze trzeba to policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Ale nie jest głośno, bo też się mylę.
Czyli o dwa do góry. O dwa do góry tyle musi to być. I teraz tu, pyk, pyk, pyk. Dobra. Wygląda to już lepiej chyba trochę, chociaż nie wiem szczerze. Dobra, tak, tak.
Ja wygram ten konkurs.
Wygraj, wygraj, oczywiście, że to nie jest żaden konkurs, ale możesz wygrać jak najbardziej. Dobra, robimy tak, do góry o jedno to trzeba zrobić. Czyli w ten sposób. Okej, tu i tu. I teraz tu musimy wypełnić środek. Tak, żeby to było bardziej większe. O, coś takiego. I to jest nierówno, to powinno być tu, o. Coś takiego. Dobra, mam początek. Teraz środek trzeba zrobić jakby kolor tego konkretny. Muszę to zrobić jakby na wzór mojego skina. Więc zróbmy z żółtego, będzie to chyba łatwiej zrobić. O, zróbmy tak. Fill, pyk, do środka filla mamy, dobra. Zróbmy trochę ciemniejszy taki i to jest fill na to, tylko jeszcze bardziej tak. Nie, to już jest taki pomarańczowy. To, taki bardziej brązowy byśmy, o, taki brudny. O, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to. Dobra, mamy to. Super.
I teraz trzeba zrobić w środku trzeba oczy mi zrobić. Dobra, więc robimy coś takiego. Ja bym zrobił to na podstawie w sumie, mógłbym to zrobić na podstawie tego. Robimy tutaj białe. Okej, dobra, już rozumiem, jak to trzeba zrobić. Więc zrobimy sobie białe w ten sposób. Takie kwadraty.
Nie jest takie proste.
No nie jest, nie jest, nie jest. Dobra, zróbmy tak po całości na razie. Zaraz sobie to wymierzę tak jak trzeba. Teraz picker, pyk to, tu. Idziemy przez środek w ten sposób, ok. I teraz bym to jeszcze zmniejszył o tyle. O, wygląda to już lepiej. I robimy oczy. Ok. Mamy fajne oczy, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. I teraz trzeba zrobić jeszcze usta. Usta bym zrobił takie proste, po prostu coś tego typu. Czy to jest obraz, który może być coś warty? Wydaje mi się, że nie, ale ja za bardzo nie jestem tutaj, że tak powiem, uzdolniony w tym temacie. Ale możemy zrobić sobie chmurki jakieś z tyłu, że wiecie, że to jest jakby coś jakby, że to jest takie na tle jakby, wiecie, o co chodzi.
O.
Coś takiego. Jak ci idzie, Magik? Jak tam wygląda? O kurczę, przecież jesteś w lesie.
Super.
Weź pokaż, na jakim jesteś etapie, żebym mógł zobaczyć, jak to wygląda.
Dobra, czekaj.
Uwaga, co od Magik ma? Okej, dobra, nie wiem, co robisz, ale wygląda to całkiem ciekawie. Ej, dobra, ty masz nawet fajniejsze chyba niż ja.
Zobaczysz.
Nie, ja nie mam pomysłu.
Ja mam pomysł.
Ale będę musiał porobić, widzowie, coś więcej poza odcinkiem. Może jakiegoś live'ika sobie zrobimy z projektowania takich rzeczy. Zobaczymy. Możecie dać znać, co o tym sądzicie i czy chcecie. Dobra, o wiem, robię tosta stojącego na trawniku. O, coś takiego.
Ej, no przerwałeś mi, nie mogę teraz koloru wrócić.
Jak nie możesz koloru wrócić? Możesz, tam masz pikera takiego jakby. Dobra, tu. Dobra, czy to jest obraz, który jest coś warty? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, widzowie, ale możemy zrobić jeszcze płot. Zróbmy płot, uwaga, pyk, tu i robimy płot. Raz, dwa, trzy, tak. I może tak, o tyle. O, to jest fajny, fajny płot mi wyszedł. Dobra, tak, pyk, pyk i pyk. Idealnie, idealny płot. Dobra, i teraz tu wybierzmy sobie troszkę ciemniejszy i zróbmy takie, wiecie, że to jest jakaś bardziej zróżnicowana trawka, że nie jest taka idealna. Dobra, tu coś w tym stylu, pyk, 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 dobra. Mamy to zrobione i możemy jakieś kwiatuszki jeszcze porobić na tej trawie, albo jakieś takie jabłka, nie wiem, co to leży, ale niech jest i żółte też. Dobra, coś takiego. Okej. No i czy ten pixel arcik jest coś warty? No ej, szczerze, nawet mi się podoba ten pixel arcik. Jest taki naprawdę fajny. W galerii sztuki mógłby wyglądać jako jeden z fajniejszych obrazów, tak mi się wydaje. Dobra, pokaż, jak wygląda, co ty tam robisz teraz.
Też mi się tak wydaje. Moment, moment, sekunda.
No dobra, dobra, to ci jeszcze nie przerywam. Dobra, co bym tu mógł jeszcze dodać? Wydaje mi się, że wygląda to dobrze. Trochę nie wiem, czy to nie jest za wysoko tutaj, czy nie powinniśmy tego skrócić, ale nie, może to wygląda dobrze. Nie, chyba jest git, chyba jest git. Aczkolwiek czekajcie. Co by tu jeszcze, czego tu brakuje? Słońca brakuje, słońca brakuje, więc zróbmy sobie tam słońce. Dobra, coś takiego.
Dobra, mamy słońce. No i git, i elegancko. No nie, no super to wygląda, mi się podoba. Możemy ewentualnie jeszcze zrobić tak, tą chmurkę przedłużyć, żeby ona była taka, wiecie, że nachodzi na to słońce trochę. O, coś takiego.
Ja robię teraz kapelusz, daj mi sekundę.
Kapelusz? A co ty rysujesz w ogóle? Co to jest?
Magika.
Ej, to jest dobry pomysł. No w sumie ja narysowałem to, ostatnio narysuj magika. No to może być dobre, to może być całkiem dobre. Siema, siema owca. Tutaj.
Tylko nie umiem brązowego znaleźć. Dobra, pokażę ci, patrz.
Brązowy musisz zrobić, no pokaż, pokaż. Co to wszystko?
Nie! Teraz głowa jest.
Ej, ja totalnie nie widzę tutaj, nic w tym nie widzę, nie wiem, co to jest.
Dobra, zaraz zobaczysz.
Dobra, to dokończę teraz spokojnie, bo ja już skończyłem. Dobra, Magik, widzę, że skończyłeś. Ej, powiem ci szczerze, że to jest całkiem fajny, fajny pixel arcik, taki naprawdę wyglądający na...
Podobny do mnie.
Tak, podobny do ciebie i wydaje mi się, że może być coś nie coś wart. No, wydaje mi się nawet więcej niż mój, tak mi się wydaje. Ale wiesz, co jeszcze jest bardzo ważne? Musimy poinformować resztę, żeby oni również narysowali jakieś swoje obrazy i może właśnie, wiesz, zrobimy coś takiego, bo tak sobie o tym pomyślałem, że dobrze by było zrobić taki odcinek, gdzie po prostu, znaczy odcinek, no po prostu teraz robimy ten odcinek, ale jakby, że dobrze by było jakby powiedzieć reszcie, żeby oni też zrobili jakieś swoje obrazy, a my za jakieś śmieszne pieniądze możemy to wykupić, a później wybustować to do góry. Niech oni nie wiedzą, że to pójdzie do galerii sztuki, nie? A jakby możemy po prostu kupić od nich te obrazy za jakieś śmieszne pieniądze, więc ja bym poszedł teraz do reszty, powiedział im, żeby też coś narysowali, a my to później od nich odkupimy. Co ty na to?
Myślę, że to wybitny pomysł.
No i bardzo dobrze, widzowie, no to, znaczy Magik, <laughs> a widzowie również. Lecimy w takim razie do reszty, poinformować ich, żeby sobie narysowali jakiś obraz i oby nam tylko tych obrazów tutaj stąd nie ukradli, ale wydaje mi się, że raczej tu nie powinni przyjść. Dobra, lecimy do reszty. Dobra, chodź Magik, chodź, przejdziemy się po wszystkich domach, wszystkich zbierzemy razem, wszystkim powiem, żeby sobie to zbudowali, tylko nic im nie mów na razie o tym, że chcemy to od nich odkupywać. Niech po prostu sobie zrobią, ale dajmy im po prostu znać, że mogą, że niech się postarają, ponieważ można...
Oni to nawet za darmo nam oddadzą.
Nie, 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 raczej nie. Znaczy zobaczymy, ale jakby powiedz... No dobra, to nic na razie nie mówmy o kasie. Dobra, to chodź, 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 chodź. Idziemy po kolei, widzę, że tu jest Deyv u siebie na chacie. Podchodzimy. Siemano, Deyv, o kur...
To jest słodkim pieskiem? To kto jest słodkim pieskiem? O.
Co tu się wyprawia? Co to jest za pies?
Co?
To jest!
To jest najnowszy... Poznajcie najnowszego członka Kidowic! Pyk!
Co jest? Salto robi! Salto robi.
Zobacz, to jest normalnie Golden Retriever aka Kobuś.
A co on jeszcze potrafi?
No, wiesz co, na razie nic, bo na razie jeszcze niczego go nie nauczyłem, bo książka do tresury kosztuje 2 koła kitcoinów, ale jak nazbieram, to będzie tak zasuwać, że zobaczysz.
Co?
A co on może robić?
No dobrze, dobrze, dobrze.
On? Bo może kraść itemy, może śledzić, może podglądać, no dużo rzeczy może robić, no. A jest jeszcze do nauczenia.
Czyli złodziej, czyli złodziej, czyli jak właściciel po prostu, no dobra.
No tak, wszystko w naturze zachowane. Dobra, ale co wy ode mnie chcecie w ogóle?
<laughs> Chodź, chodź z nami, bo jest sprawa, musimy zebrać wszystkich po kolei.
Taki poranek, 10 rano.
Idziemy do Werki teraz. Halo Werka, jesteś na chacie!
Dobra.
Halo, o.
O, dzień dobry, zapraszam, zapraszam, zbieramy wszystkich po kolei, jak tam życie?
Siema.
No, dobrze.
Wakacje się zaczęły.
Zakończenie roku szkolnego, no.
No, Weroniko, jak ty dzisiaj wyglądasz?
Dobrze, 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 dobrze. Dobra, idziemy do Pickersa.
Wy.
Pickers, jesteś na chacie?
Co wy tu robicie o takiej dziewiątej godzinie?
No chodź, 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 jest sprawa. Jest sprawa, musimy. Zapraszam za mną, zaraz wam wszystko powiem, zaraz wam wszystko powiem. Dobra, idziemy po moją siostrę jeszcze.
Boże, wszystkich zbierać tak z samego rana, co ty chcesz, człowieku?
Tosia, Tosia, no co, taka sytuacja.
Zapraszam.
Chodź, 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 nie będziemy do ciebie wchodzić, chodźcie, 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 jest sprawa, uwaga. Zapraszam was w tym momencie, czekajcie, szybko sobie wezmę tylko.
Mam nadzieję, że jakaś ważna mnie wyrwała z łóżka o takiej 9 godzinie.
Spokojnie, przecież ja widziałem, że ty już w łóżku nie byłeś, kogo ty chcesz oszukać? Dobra,
A
Ej, który
trzy wystarczą.
skąd to widziałeś?
Ej, dlaczego masz otwartą skrzynię?
Zapraszam za mną. Jaką skrzynię mam otwartą?
Ja widzę tu otwartą skrzynię.
Ja nie widzę otwartej skrzyni.
No i teraz się zamkła, no.
To dlatego.
To mi się oczy rozjeżdżają.
Dobra, magiczny, ty to widzę, że cię humor to trzyma z samego rana.
<laughs> Dobra, zapraszam za mną, zapraszam za mną. Wychodzimy tutaj i idziemy sobie gdzieś tutaj szybko stanąć. O, pod naszymi skinami, zapraszam pod skiny. Ponieważ mam dla was wyzwanie, które będzie bardzo fajne.
Okej.
Ja już z Magikiem wzięliśmy udział w tym wyzwaniu, ale wy musicie wziąć teraz, bo nie było was, jak my zaczynaliśmy.
Tak, ja tą konkurencję wygram.
Co to jest?
No, to się okaże. To się okaże, ale może coś wygracie, jak zrobicie coś najlepszego.
Proszę bardzo, poczęstujcie się.
A, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Aha, rysowanko.
Uwaga. Tak, potrzebuję, żeby każdy z was narysował jakiś obrazek.
Proszę. Proszę. Proszę.
Dowolny obrazek. To nie ma żadnej tematyki. Możecie narysować dosłownie co chcecie i... No dobra, Magik, powiem to. Będziecie mogli może na tym troszkę zarobić. Więc po prostu postarajcie się i narysujcie coś fajnego.
Aha.
W tym momencie podejdźcie sobie do tych swoich stelaży.
No, jak będzie fajne, to może będzie dużo warte.
No, może będzie dużo warte. Dobra, podejdźcie do ten i możecie rozpocząć rysowanie od razu teraz. Nie ma jakby czasu, daję wam po prostu chwilę, znaczy chwilę, no tyle ile będziecie potrzebować, narysujcie coś fajnego i zaraz dajcie znać, jak skończycie. Dobra, widzę, że skończyliście, no piękne obrazy, widzę piękny pixel arcik, piłki do koszykówki. No dobra, słuchajcie, w takim razie, ja będę w takim razie tutaj stoję przy najpierw od Dawida. Dawidzie, ile ty byś chciał za to, żebym mógł od ciebie kupić tego pixel arcika?
No, słucham. No jakby lekko nie patrzeć, no tak z 1000 kitcoinów by się tak przydało. No, no co?
Co? <laughs> Dobra, nie no, bez przesady. Za 1000 nie ma sensu, żebym ja ci to kupił. Że to jest piłka pixel arcik.
Magiczny, ale dobra, ale ja mam inne pytanie, a po co ty to chcesz kupować w ogóle?
No, bo ja mam pewien powód po prostu, ale o nim dowiecie się później, nie?
No widzisz, no ale, no to jak masz powody, no to też trzeba mieć fundusze, magiczny ci dorzuci na pewno.
No dobrze, no ale bez przesady 1000 kitcoinów za taki obrazek, no.
Nie ma szans, to 1000 to nie jest nigdy warte.
A magiczny, narysowałbyś coś takiego sam?
No nie, nie.
Ha, zobaczysz mój, to ci... Aż się poślinisz bardziej.
Kopara opadnie.
Ta, dobra.
<laughs>
Nie, no nie wiem, no możesz za darmo nawet wziąć, bo ja i tak mam kasę, więc możesz za darmo.
Za darmo?
Dobra, stówka, stówka.
Nie, no tak, stów.
Nie, bo potem będzie, że się negocjuje. Dobra, macie za Afriko, ale nie wiem, co to będzie za biznes. A bo dobra, nie, dobra, okej, dobra, za Afriko, zaryzykuję. Nie wiem, co to będzie, no bo i tak długo tego nie rysowałem, więc git.
No dobra, no okej, no nie, no jakby w sensie jakby, no jakby chcieliśmy ci coś dać, więc jakby jesteśmy dalej.
Dobra, masz, trzymaj, nie będę taką sknerą.
A weź, ty, na twoje łaski magicznie Nie potrzebuję.
No właśnie, wiesz, żebyś coś miał za to. Ale nie, no właśnie, ale nie...
Symboliczna stówka musi być kupno sprzedaż.
Słuchaj, wykonałeś pewną pracę, w tym momencie przechodzi to na...
A to tacy bogaci jesteście, że tak stówkę na lewo i prawo rozdajecie? No dobra.
To nie na lewo i prawo, ale uważam, że tyle jest warty ten obraz. Dobra, przejdźmy do drugiego obrazu, czyli to Pickers twój, tak?
No i tutaj, no, klasa sama w sobie.
Złamanego
To jest...
1000 bitcoinów.
kitcoina za to nie dałbym.
Ile? 1000 kitcoinów? Nie, no tutaj już cię poniosło, Pickers, słuchaj, no.
No.
No nie, no, ja widzę tu jakieś bagna.
O czym ty mówisz?
Na niebie widzę jakiś...
Jak to? A ja tu widzę płótno Van Gogha.
Ta, jasne, dobra, ile za to chcesz?
No nie wiem, zdychę.
10 kitcoinów?
No i to jest rozsądna cena, to jest
No i to jest cena, to jest rozsądna cena, dobra. Okej, Weronika, co my tutaj mamy?
No, ja nie wiem, kto to jest tutaj.
No to lis chyba.
To jest Kobi, o, to jest Kobi.
Kobe, dobra, okej.
No i nie, mi się bardzo podoba ten obraz.
Piękne słońce. <laughs> Kobe Bryant. Nie no, no okej, bardzo fajne. A na ile byś wyceniła ten obraz?
A, ja tam nie potrzebuję za dużej ilości kitcoinów.
No, takich klientów lubimy.
Co, ale wy jesteście tacy bogaci? No dobra, no rzucimy ci,
Ja mam lepszy obraz.
<laughs> co to jest?
No dobra, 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 ale dobra.
Co to jest?
<laughs>
Co to damy, za to damy chyba.
No i po co takie zdjęcia są upubliczniane w eter? No ja tego,
Dobra, czekaj, czekaj. Ile za ten obraz? No, ten jest lepszy.
Ej, ale to prawa autorskie!
Ten jest lepszy. Ile Dawidzie za ten obraz?
No nie no, zatem to diaksowego kitcoina bym musiał dostać, żeby się tak ośmieszać jeszcze na dłuższą metę. Ja nie wiem, gdzie wy to chcecie użyć.
Nie no, spokojnie, to jest fajny obraz taki <laughs> na środku.
No, na środku Kidowic będzie baner taki.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Ty tam się skup na odkupieniu tego.
Dobra, no to, ale to ten też bym chciał, ten też jestem zainteresowany, nie spodziewałem się.
W pakiecie.
W pakiecie z tym.
Tu for you.
Dobra, dorzucamy drugą stówkę do tej koszykówki i masz, i biorę ten też.
Dobra, dawaj.
<laughs> Dobra. Dobra, uwaga, to ja zapłacę, Magik. Masz tutaj stówkę, proszę bardzo.
No i elegancko, no i dorobione, dobra, nice.
Okej. No i super, jesteśmy do przodu. Dobra, ile chcesz za ten?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, masz 20.
O, super, dzięki.
20, to jest dobre. O, Tosia, co my tutaj mamy? Co to jest? Napis Kidowice na tęczy.
Ale takie wesołe, patrz, wesołe, radosne.
Wesołe. Mhm, ile byś za to chciała?
Nie wiem, niedużo.
Z 5 brązowych? <laughs> Czy co, czy więcej? Dobra, dam, masz też 20, Pickers, ty wziąłeś dyszkę, masz jeszcze jedną dyszkę.
No.
Proszę bardzo, odkupiłem to elegancko.
Ej, bardzo mi się to podoba, że ja sprzedałem za 200, a wy za 20.
Dobrze.
Wy się w ogóle nie potraficie negocjować, to jest niesamowite.
<laughs> Ale słuchaj, ale my mamy...
Najlepsze jest to, że mi to zajęło jeszcze 3 razy więcej, mniej czasu niż wam.
Pieniądze darmo i jeszcze nie chcą.
No nie wiem, to jest niesamowite po prostu.
No ale klepnięte, klepnięte, mi się to bardzo podoba, słuchajcie, wykorzystamy te wasze obrazy, myślę, że będzie z nich naprawdę bardzo fajny pożytek, ale jaki to się dowiecie niebawem. Magik, my musimy się zmywać. My lecimy robić dalsze biznesy, a ja wam życzę miłego dnia, trzymajcie się, elo.
No elo.
Magik, chodź.
Idę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Chodź tu, ląduj, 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 ląduj. Dawaj do mnie na chatę, dawaj do mnie na chatę.
Dobra, zarobiliśmy na nich, nie wiem, z 30 tysięcy bitcoinów.
Nie, zrobiliśmy ogromnie dużo. Przecież mi się wydaje, że tak, jak wrzucimy to w galerię i wybustujemy tego kwotę do góry, to myślę, że będzie to wszystko warte na pewno co najmniej dwukrotność tego, co kupiliśmy.
Jeszcze słuchaj, zrobimy tak, autor nieznany. Albo stworzymy takie coś.
Autor... Nie, nie no, możemy zrobić znany, ale patrz, ale to! Wiesz, ile my na tym <laughs> zarobimy?
No, to jest.
To zdjęcie Dave'a. Z tego zrobimy takie NFT, ono to tak leci do góry, <laughs> naprawdę. To będzie...
Słuchaj, zrobimy tak. Ten obraz damy, stworzymy mu historię.
Tu stworzymy naprawdę, tu trzeba zrobić naprawdę wielką historię.
Historia buduje cenę.
Tu będzie, to będzie dużo warte, widzowie, więc ja coś czuję, że galeria sztuki, która powstanie na Kidowicach, będzie warta miliony.